La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Witajcie widzowie, z tej strony KJ Jerzyk i witam was w nowym odcinku z Shakes and Fidget. Trochę za głośno sobie ustawiłem. Dobra. Bardzo mi miło. I co mi dasz? No kamień, no. Dobra, złoto jest. Okej. Dobra. Kto by to czytał? Okej. I możemy tak. Tutaj w ten sposób walczyć. Okej. Zawalcz. Dobra. Pokonaliśmy człowieka piernika. Dobra. Fajnie. O. Tak. Jakoś nigdy nie patrzyłem. O, i wymyślcie imię w komentarzach dla mojego tygryska. Dobra. Idziemy tutaj. Póki tak idziemy, to co możemy zrobić? No tego. Wymyślcie dla niego imię, widzowie. Oraz zostawcie łapkę w górę, jak się film podoba. Jak wam się nie podoba, to też możecie zostawić łapkę w górę. Co wam szkodzi?
I możemy walczyć nawet kiedy jesteśmy podczas tego. Łopanie. Dobra, pominiemy. Dobra. Z tym nie wygramy. A pomiń. Siny sęp. Zwycięstwo. Słabe ty to masz budki tu. Rękawice lepsze. Dobra, to rękawice bierzemy. Kica, sprawdźmy twierdzę. Ile jest potrzeb... Czemu mi się kamień ten nie zrobił? Aha. Czyli muszę mieć 15, żeby cokolwiek zrobić. Fajnie. Pomijamy. Banshee. Pomijamy. Mamy rękawiczki, jej! Dobra, patrzymy. Co ten? Najpierw może weźmy sobie tak. Sprzedajmy. I w lochach zobaczymy. Dobra. Czas na szkieletora. Pominimy. Było blisko. A gdyby tak sobie ulepszył. No. Dobra. Dajmy i tutaj bym poszedł. Pomijamy. Tygrys, poziom 12. Pokonany. No, podwójny agent. I walczymy z Glompem. Chciałbym takiego. 13 poziom. Witam. O.
Pójdzie nam na plus oraz dobrze wygląda. Ale nie muszę pomijać tym razem. No, lepiej wygląda niż fioletowa. Bo oczywiście zielony, najlepszy kolor. Kto mnie oglądał, ten wie. No i twierdza. Muszę mieć wtedy twierdzę, żeby to mieć. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z czym walczymy? Z rasiczką. Czegoś fajnego. Ty dajesz expa, dobra. Bierzemy sobie taki ładniejszy zielony. W ogóle ten kryształowy kostur wytężonych starań. Okej. Kryształowy kostur nadrabiania. Nie. Tutaj. Dobra. Pominiemy sobie. Gul! Gul bagienny! No ma nie jak Wiedźmin. To jest zająco wygląda, ale i tak dobra. I może bym sobie zostawił w sumie tą kulę, nie wiem. Na jeden odcinek sobie zostawię. W następnym napiszecie, co dalej z nim zrobić. To brzmi jak plan, co nie? Dobra, kobra cienista pokonana. No, a przychodzę, bo muszę ten. Tak, na razie to zostawić, później powiecie mi, czy się to opłaca mieć. Bycz kark! Złamany.
Nawet nie masz zachęcających ofert. Dobra, niech już będzie. Dobra. Szary gol. Pokonany. Poziom 14. Może dobijemy do 15 i będziemy mieli swoją bazę. To będzie fajnie wtedy. O, ale słodziak. Co będzie słodkie? Potwornie różowy zając. Pokonany. Kogo nazywać niedołęgo? E? Dobra. Następny. To! Pan White. Szkielet wojownik, poziom 13. To nie jest Pan White. Oszukali mnie. Niezbyt. Dobra. Fajny hełm. Takie zadania to ja mogę dostawać. Wściekły wilk. Zielony. A szkoda go niszczyć. Pominiemy, żeby ten nie znęca się nad tym zwierzęciem biednym. Jak ty mnie nazwałeś? I o! Tu akurat by mogło się przydać to. A ten hełm sobie bierzemy. Jeszcze o wiele lepiej wygląda. Co nie widzowie? Fajny czepiec niedbałości. Ja chcę tylko sprzedać. Pominiemy, żeby zdobyć. Pokonamy tego nocnego trolla. Zdobywamy tą nagrodę. Słabo bym powiedział. Rękawice będą na sprzedaż. To ci sprzedam. Pomijamy. Wściekłe psisko. Nie lubię bić piesków. Dobra zbroja. Słabo wygląda, ale jest naprawdę mocna. Widać, że zmienimy sobie. Szkoda, bo moja wygląda lepiej według mnie. No na pewno jest bardziej zielona niż tamta fioletowa, ale jednak statystyki mówią za siebie.
Może masz ten... O, rękawiczki znowu. I to jeszcze lepsze. Z bólem, ale zakładam tą fioletową zbroję. Z wielkim bólem. I nawet nie masz lepszej zbroi, żeby dać. Nie musimy tego robić. Możemy zakręcić na przykład za grzybka. Tylko nie drewno ani kamień. O! To może zakręcimy jeszcze raz. Tak można robić grzybki. Jeszcze raz. No nie no. Jeszcze raz? No nie. Jeszcze raz. Proszę, żeby tym razem było złoto. Olewam tego chłopa. 3, 2, 1 i z kim walczymy? Silny stęp. Fajna ilość expa. Fajna ilość expa. Bardzo fajna, sympatyczna, ale wezmę to. Zmieniamy rękawice. Te sprzedamy. I niedługo będziemy mieli poziom 15. Baza. Gul nocny. Pokonaliśmy gula. I poziom 15. O, dobra, a zaraz grzybka on robi. Nie mam grzybka. Fajne buty. A sam? Wiecie, co mogę zrobić? No mam 15 poziom postaci. O co? Czego chcecie? No mam 15 postaci. No o co chodzi? Jakiś błąd wystąpił.
Na razie zmieńmy sobie buty. Odejmy to. Jeszcze raz zobaczymy, o co chodzi. No mam 15 poziom. Czego wy chcecie? No o co chodzi? Nie wiem, dlaczego nie chcą mi tego dać. No. I teraz... Chwila, coś się zepsuło? Chwila. Dobra. 25. Co za pomyłka. Ja się zastanawiam, dlaczego to nie wychodzi. Dobra.
Czego chcesz?
Fajny hełm. Hełma chcę. Daj mi hełm. Masz coś ciekawego? Nie? Dobra. Zamienię sobie hełm. Ale ten pięknie wyglądał, ale jest o wiele gorszy.
Spójrz, co dla ciebie mam.
No dobra. Jaj. A walczę z tym. Przegraliśmy. No kto by się tego spodziewał. Zagrajmy raz w to. I kończymy odcinek wtedy.
Dobra. Przegraliśmy. Idziemy na wartę. Ja się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Imię dla tygrysa i do widzenia, do następnego odcinka, widzowie. Pa!